Paper Photo Festival to pierwsza edycja festiwalu publikacji fotograficznych, który organizujemy w Katowicach, Mieście Ogrodów.
Te książki są takim elementem sztuk wizualnych, które łączą fotografię z pięknym designem tak naprawdę i pomagają nam zmierzać w przyszłość i otwierać nowe przestrzenie w tym, co widzimy w naszym świecie.
Dotykamy te książki. Dzisiejszy wykład będzie trochę krążył wokół dwóch takich podstawowych pojęć. Jedno z nich to pojęcie atlasu, drugie to konstelacji. Zastanawiam się, jakiego typu cechy związane właśnie z atlasem posiadają współczesne książki fotograficzne, zresztą nie tylko współczesne, więc także tym książkom fotograficznym będziemy się przyglądać.
Chcemy pokazać, że książka fotograficzna sama z siebie także może być dziełem sztuki. I teraz sięgamy po nią w rękawiczkach, dlatego żeby jej nie uszkodzić, dlatego żeby każdy kolejny oglądający mógł rzeczywiście ją docenić, ale równocześnie i dlatego także chowamy je w szafkach, po to, żeby ludzie musieli się pochylić, musieli ją wziąć w rękę i dzięki temu także się zainteresować.
Na nasz konkurs zgłoszono 99 książek, z czego jury wyłoniło 67 pozycji. Obrady były bardzo burzliwe, trwały ponad 8 godzin i bardzo mocno i intensywnie przyglądaliśmy się każdej z tych książek.
Nagrodę otrzymuje Adrian Uzan, Summer Council.
I'm really excited and I'm really happy that my book was shortlisted and that it is present here. So it was just a dream come true, because this book is about a personal story, a sad story, which became in the end a happy end.
Studio Prokopio Wet Paint.
We're very thankful that we got this award from people that use festivals and books and art with this high quality. Thank you very much.